Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witam na krótkim briefingu prasowym po spotkaniu z samorządowcami z powiatów naszego regionu. Dyskusja na temat ciepłownictwa i energii. Dzisiaj cały dzień poświęcony tym tematom. Jest ze mną pani minister, wiceminister klimatu i środowiska, pani Anna Łukaszewska-Trzeciakowska, która jest w naszym resorcie odpowiedzialna za te kwestie. Dzień rozpoczęliśmy od spotkania w Urzędzie Wojewódzkim z przedstawicielami samorządu białogardzkiego, miasta i powiatu, dyskutując o wyzwaniach, przed którymi stanęli mieszkańcy tamtego miasta i powiatu, jeśli chodzi o zaopatrzenie w ciepło. Tutaj w Szczecinku spotkaliśmy się z samorządowcami wszystkich szczebli tutaj lokalnie, dyskutując o działaniach, które podjął polski rząd w związku z kryzysem energetycznym wywołanym napaścią Rosji na Ukrainę, szantażem gazowym Putina, a wszystko to było podejmowane, aby przeprowadzić naszych obywateli przez ten kryzys, aby oni ten kryzys jak najmniej odczuli, bo że wszyscy go odczuliśmy, to niestety jest prawda, natomiast nam bardzo zależało na tym, aby mieszkańcy go odczuli jak najmniej. O szczegółowych rozwiązaniach, które proponowaliśmy, z czego one wynikały i także na temat tego, co jeszcze jest aktualnie w pracach parlamentarnych, przekażę głos pani minister Ani.
Bardzo dziękuję, pani minister. Rzeczywiście dzisiaj rano rozmawialiśmy w Szczecinie na temat wyzwań, które stoją przed samorządem Białogardu, związanych ze sprzedażą ponad 10 lat temu ciepłowni prywatnemu nabywcy, prywatnej spółce w ramach grupy kapitałowej funkcjonującej, która wpadła w kłopoty daleko przed wojną energetyczną Putina. Ta wojna energetyczna tej spółce nie pomogła i oto dzisiaj mierzyliśmy się z sytuacją, którą pomagaliśmy rozwiązać, mam nadzieję skutecznie, tak żeby wszyscy obywatele, wszyscy mieszkańcy w Białogardzie mieli ciepłe mieszkania, co udało się dzisiaj osiągnąć i co możemy zagwarantować, ale ten dialog jest potrzebny również po to, żeby wyjaśniać przyczyny i skutki działań osłonowych, o których mówiła pani minister, które są zaprojektowane w ten sposób, żeby każdy z nas, każdy Polak, każda Polka, niezależnie od tego, czym i w jaki sposób ogrzewa swoje domy, czy oświetla swoje domy, w tej wojnie energetycznej ucierpiała możliwie najmniej. Tych rozwiązań jest cały wachlarz, bo tak musi być, bo bogactwo rozwiązań ogrzewania naszych domów jest Duże i każdy z nas, niezależnie, tak jak powiedziałam, czym te domy ogrzewa, to wsparcie otrzymuje. Od stycznia zeszłego roku, już ponad rok, mrozimy ceny gazu dla gospodarstw domowych, tych, którzy ogrzewają swoje domy gazem, gotują na gazie, mają zamrożone rachunki. Potem były dodatki osłonowe dla najwrażliwszych, potem dodatek do węgla, którego używamy do ogrzewania w dużej części jeszcze w Polsce. Potem wszystkie inne źródła ogrzewania, pelet, drewno kawałkowe, gaz skroplony, olej. Potem dwie ustawy, które mrożą rachunki. Państwo to wiedzą, bo wszyscy z tego korzystamy. 2, 2,6, 3 MWh w zależności od gospodarstwa domowego, ale również ceny maksymalne dla podmiotów wrażliwych, do małych i średnich przedsiębiorstw. W międzyczasie ciepło systemowe i o tym mówiliśmy dzisiaj najdłużej i jeszcze sobie pozwolę kilka słów na koniec o tym opowiedzieć. Potem gaz po raz drugi, wszyscy mamy znów zamrożone rachunki dotyczące gazu, a ci najwrażliwsi również zwrot VAT-u. Ci, którzy grzeją swoje domy prądem, również mają dodatek do prądu. Dzisiaj, do ogrzewania prądem. Dzisiaj mija termin składania wniosków, więc jeszcze jest moment, żeby elektronicznie to zrobić, do czego zachęcam tych, którzy grzeją swoje domy na przykład pompami ciepła. I jeżeli chodzi o ciepło, to rzeczywiście doregulowująca ustawa, która w tej chwili jest procedowana w Izbie Wyższej, która gwarantuje każdemu Polakowi i każdej Polce, że cena ciepła nie wzrośnie ponad ten poziom, który ogłaszaliśmy w wrześniu zeszłego roku, wtedy kiedy pierwsza ustawa ciepłownicza wchodziła w życie. W większości miejscowości w Polsce, w większości ciepłowni tamten system, który dalej funkcjonuje, zadziałał i te wzrosty są daleko niższe niż przewidywane 40%, ale są wyjątki, a dla nas każdy Polak, każda Polka jest tak samo istotna i nawet gdyby ten wyjątek dotyczył dwóch gospodarstw domowych, jednego gospodarstwa domowego, jednej ciepłowni, to ta regulacja by powstała właśnie po to, żeby każdy z nas był chroniony w jednakowym stopniu i w jednakowym stopniu ponosił ciężary tego, że wschodnia satrapia wypowiedziała nam wojnę energetyczną. O tym dzisiaj rozmawialiśmy. Rozmawialiśmy już także o systemie elektroenergetycznym Polski, o jego rozwoju, przyszłości, o zrównoważonym miksie energetycznym, o bezpieczeństwie energetycznym Polaków, które nagle stało się bardzo nośnym tematem, o cenach energii. Za nami dyskusje, w których tłumaczyliśmy, czym jest cena krańcowa. Za nami sukcesy na poziomie europejskim. Udało się zapewnić wszystkim nam niezachwiane źródła dostaw węglowodorów. Przed nami pytanie, co dalej, żeby taki kryzys się nie powtórzył. Pracujemy nad tym i o tym rozmawialiśmy z samorządem. Ja się zawsze bardzo cieszę, jak mam okazję z samorządem rozmawiać w różnych formułach. Tutaj również ta swobodna atmosfera powoduje, że wymiana myśli jest szybsza i odpowiedzi być może uspokajają tych, którzy jeszcze czują niepokój. Jesteśmy gotowi do tego dialogu cały czas. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Czy macie Państwo jakieś pytania?
To ja mam pytanie odnośnie samorządowców. Z jakimi problemami się borykają, jakich odpowiedzi szukali na tym spotkaniu?
Dopytywali o mechanizm rekompensat w cieple, dopytywali o mechanizm rekompensat w energii elektrycznej. Ja cały czas zachęcam do tego, żeby się do nas zwracać, nawet w formie warsztatów. My jesteśmy na to gotowi. Są webinary na stronach internetowych Ministerstwa Klimatu, ale jeżeli są pytania szczegółowe, to tutaj również w jaki sposób zawierać, negocjować, modelować umowy na energię elektryczną. Jesteśmy w nowej sytuacji, więc różne rodzaje taryf powinny być brane pod uwagę. Służymy wsparciem. Rozmawialiśmy o oświetleniu ulicznym, już z takich bardzo praktycznych rzeczy. Rozmawialiśmy o nośnikach ciepła i rozbudowie ciepła systemowego, również z praktycznych rzeczy, o linii bezpośredniej, o odnawialnych źródłach energii. Przebogaty katalog, niewyczerpany na pewno. Ja już zapowiedziałam pani minister, że jeżeli zechce mnie jeszcze zaprosić do państwa, to z przyjemnością przyjadę na dłużej i wtedy na dedykowane spotkanie u państwa, żeby nikogo na ten dyskomfort czekania na nas nie narażać, za to jeszcze raz przepraszamy, ale te dyskusje tam były potrzebne, bo realny kryzys nam groził, zwłaszcza że działania spółki prywatnej, która była ewidentnie nakierowana na maksymalizację zysku, a nie bezpieczeństwo dostaw, doprowadziła do sytuacji, w której rzeczywiście musieliśmy zadziałać. Ta interwencja, mam nadzieję, została przeprowadzona skutecznie i zapobiegnie dalszym perturbacjom, ale to spowodowało, że Państwo czekali, za co jeszcze raz przepraszam.
Jak rozumiem, nie ma więcej pytań. Bardzo Państwu dziękuję za cierpliwość, dziękuję za przybycie i tak jak powiedziała Pani Minister, do zobaczenia jeszcze, mam nadzieję, w tym roku. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. Pani minister, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.